Witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Zniwek i to jest kolejny odcinek żniwkowego modowania. Tak jest, mam ciekawego, myślę, moda do przedstawienia. Tak jak mówiłem, gdy będzie taki mod się pojawi, gdy takiego znajdę, gdzieś zauważę, to będę go tutaj pokazywał. Bo też inne mody są w mojej serii na modach, także nie ma takiego zbytniego sensu często tutaj takiej serii tworzyć osobno, ale tego moda się po prostu w takiej serii zwykłej nie wykorzysta. Dlatego zrobimy to tutaj. Mam teraz Creative, to sobie podlecimy. No i dobra. Mod, jak widzicie w tytule, jest to mod, który dodaje do <laughs> Minecrafta Windowsowego Sapera, czyli Minesweeper, właśnie taka jest angielska nazwa Sapera. I już widziałem też właśnie w Minecrafcie na przykład Tetrisa, czy coś jeszcze było takiego. Też jakaś taka gra, kurczę, taka dosyć standardowa, że tak powiem, ale nie mogę teraz sobie przypomnieć, co to było. Niemniej tutaj właśnie mamy Sapera i zaraz Wam pokażę, na czym to polega, jak tutaj wygląda. Będę musiał przełączyć w tryb przetrwania, ponieważ inaczej to bym sobie nie można odkrywać pól, ponieważ bym je niszczył uderzeniem takim. No i okej, zacznijmy od początku. W ten sposób tworzymy pierwsze takie pole, pierwszą taką planszę do sapera, czyli łatwe, małe pole, łatwy generator małego, łatwego pola, o może tak. Jak widzicie, małe, czyli 10 na 10 pól. Łatwe, ponieważ jest średnio jedna bomba na 10 kratek. Jak już tu mamy 100 kratek, to oczywiście 10 bomb nam się wygeneruje. No i dobra, teraz musimy zrobić tak. Jakoś troszkę dziwnie to jest, muszę przyznać, zrobione. To sobie zabierzemy. Troszkę ciężko się stawia. O, nawet nie widziałem tej jaskini. <laughs> Troszkę ciężko się stawia, także patrzcie. Nie jest to troszkę przemyślane do końca, ale zrobimy sobie tak. Ciach. Jak widzicie, stawia nam się to na poziomie, gdzie stoimy i ciężko wyliczyć, <laughs> gdzie dokładnie nam się to postawi, więc wolałem się troszkę odsunąć i być wyżej, ponieważ mogłoby nas jakoś przyciąć albo coś, wolałem tego uniknąć. Ale już okej, mamy tu kwiatek, sobie postawimy. No i tak wygląda, jak widzicie, pole. <clears throat> To podstawowe, najmniejsze pole do sapera. No i dobra, odkryjmy sobie pierwsze lepsze pole. A, akurat nie trafimy w bombę, ale drugie to może być bomba. O, właśnie. I już mamy przegraną, tu są odsłonięte pozostałe bomby i pole jest zniszczone, ponieważ trafiliśmy w bombę, tak jak to wygląda normalnie.
No i jako że właśnie odkrywanie tych początkowych pól jest czasami dosyć irytujące, ponieważ można właśnie łatwo przegrać i troszkę szkoda surowców, to twórca na to wpadł i w ten sposób tworzymy wykrywacz, detektor min, o może tak, czyli tam jakiś wykrywacz min, czy jak to nazwać. W ten sposób dwie czarne wełny, dwie sztabki żelaza, mamy wykrywacz min. I teraz sobie stworzymy na przykład, tutaj mamy tak, w ten sposób z czterech małych pól tworzymy jedno średnie, czyli ciach i mamy pole średnie 20 na 20, ale też łatwe, czyli też będzie po prostu więcej min, ponieważ pole jest większe, ale będzie taka sama trudność tegoż pola. Także to sobie postawimy. Mam nadzieję, że tam się nie wetnę w te nasze skrzynki. Nie. <laughs> Akurat się udało. A zresztą byłem piętro niżej, to nie ma różnicy. No i okej. Teraz tak, detektor min działa tylko raz, tylko jednokrotnie odkrywamy jakieś pole, znaczy informuje nas o minie. Używamy go prawym przyciskiem myszy, staniemy sobie na przykład w tym narożniku i nadusimy prawym. Powinniśmy mieć taki dźwięk. Nie ma dźwięku, czyli tutaj jest czysto. Jako że teraz troszkę go zmarnowałem, trzeba mieć po prostu ich więcej, no to możemy sobie sprawdzić kolejne pola, żeby w razie czego, zrobimy sobie w sumie więcej, żeby nie skopać, żeby troszkę dłużej pograć i żeby tutaj troszkę bardziej tego moda pokazać, żeby to dłużej troszkę trwało, bo wiecie, to można chwilę pokazywać, a nie ma, no podziel się, nie ma co tak krótko. No i teraz mamy te właśnie generatory. No, w sumie mogę zmienić wcześniej, dobra, zmienimy sobie game moda. Teraz słyszałem dźwięk, tutaj jest mina, więc prawym ją oznaczymy, tak jak to się robi w saperze. Tutaj mamy czysto. No w sumie to też nie może być już tak samo tutaj i tutaj. No, tak, dobrze. Tu i tu też nie. No i tak możemy sobie, wiecie, sprawdzać. Jak nie jesteśmy nawet pewni, później w sumie w późniejszej fazie gry też coś przydaje. Na przykład mamy takie, wiecie, sytuacje, gdzie jest dużo, na przykład trójka czy czwórka i są koło siebie te miny. Nie jesteśmy pewni, czy tam na pewno jest coś, czy nie ma. I możemy tak troszkę sobie oszukać i sprawdzić, że na przykład tutaj nie ma miny. O, to akurat było takie, to co lubię, takie fajne pole, <laughs> które nam odsłania dosyć sporo. Tu jest mina, dobra. No i teraz nie mam game moda. Dobra, wylecimy. I widzicie troszkę jak spada nam spada z każdych tych pól. No i za zwycięstwo, za rozwiązanie całej planszy otrzymujemy, ja już właśnie raz wygrałem i dostałem na tej pierwszej mapce, to dostałem dwie szapki żelaza, także mam jakieś tam nagrody <laughs> za to, że wygraliśmy. No okej, teraz mamy tutaj trzecie, kolejne pole, które tworzymy z czterech poprzednich po prostu, wiecie, tak jakby rozbudowujemy je. Mamy duże.
Duże pole, więc się troszkę odsuniemy, troszkę, troszkę daleko. Nie chcę sobie tam czegoś zniszczyć. No dobra, tutaj chyba wystarczy. Ciach. Mamy naprawdę ogromną planszę, którą ciężko, to się troszkę baguje, ale jak zniszczymy jedno, powinno się kilka zniszczyć koło siebie. No właśnie. Właśnie tylko mi tak dziwnie się stawia. O fuck, nie chciałem tego nadusić. Dobra, trudno. No, tak czy jak widzieliście, takie jest dosyć spore to pole. No i nawet tam wyrównuje teren, także wiecie, fajna zabawa. <laughs> Jakby ktoś potrzebował wyrównywarki terenu, to proszę bardzo. No i tak wygląda to wielkie pole. No i teraz przechodzimy do pól trudniejszych. Tutaj mamy, jak widzicie, zastosowaniem pomarańczowej wełny. Jest to pole o średniej trudności, czyli jak widzicie, <clears throat> normalne małe, czyli o poziomie trudności średnim, czy tam też normalnym, czyli jedna bomba na 7 pól, nie na 10, czyli miny są rozstawione, czy tam bomby, miny są rozstawione gęściej. Dobra. Sobie tutaj ustawimy. To jest to małe pole, więc tutaj nam wystarczy. Ciach. Jak widzicie, to będzie teraz gęściejsze rozstawienie. Już się bałem, że od razu. Wow! <laughs> Zobaczcie, jak szybko level wbijamy. Fajny patent. Może ja zastosuję w serii. <laughs> Tyle expa dostawać za jednym razem. I właśnie to są takie sytuacje, których nie lubię. Właśnie mówię, tutaj może jestem jakiś słaby w tym, ale nie wiem, na jakiej podstawie można tutaj wnioskować, gdzie tutaj będzie dokładnie mina, szczerze mówiąc. Ponieważ tak, tutaj lub tutaj musi być jedna. I wtedy gdzieś tu już nie może być, to wiadomo. No tutaj akurat była. Nie wiem, nigdy nie wiem, aha, widzę, że nas nawet nie uszkadza, że tak powiem, także spokojnie, można sobie, nie wybuchniemy od tego. I nie wiem, może w takiej sytuacji po prostu jestem słaby, ale mam wrażenie, że ciężko wywnioskować, gdzie będzie ta mina. Ale też nie grałem nigdy dużo w tego sapera w sumie, więc wiecie, może po prostu troszkę więcej praktyki potrzeba i jakoś tam się wymyśli. No, a tutaj mamy jeszcze właśnie <clears throat> już prawie najtrudniejsze, drugie od końca pole, czyli trudne pole, jedna bomba na, średnio jedna bomba na 5 tutaj klocków, czy tam jak to tam nazwać, na 5 pól. Ciach. Dobra, <laughs> tam akurat było do przewidzenia, że tam będzie, ale już dobra. Niech będzie, nie będziemy przecież grać tutaj, tylko wam po prostu muszę pokazać, a nie będę rozgrywał tej partii. No i tutaj mamy hardkorowe. Jedna bomba na 5 pól i wszystkie miny wybuchają. Nie wiem, jaki to ma sens, skoro i tak przy wybuchu tamtych min i tak cała mapa znika, także nie za bardzo rozumiem.
Aha. <laughs> Tak się odsuwam jakoś, ale... Aha, czyli tutaj. O, tam jest exp. <laughs> Dobra, czekajcie, spróbujmy rozegrać sobie. No o, fajnie, nawet od boku się świeci i od dołu, no to dobra. Nie widziałem, to już teraz też widzimy wszyscy. Tu nie ma. Kurczę, nie rozegram tego, bo jestem tu strasznie słaby. No, to trzeba strzelać. Aha, że wszystkie tak, wybuchają. No cóż, ale i tak nas nie uszkadzają, także jest w porządku. No. Także widzicie, nie zwracajcie uwagi na to, jak ja gram, ale na to, że można sobie zagrać w sapera <laughs> w Minecrafcie. Jeśli ktoś chce się pobawić, to właśnie taki dosyć ciekawy. Myślę, że nie chodzi nawet o to, że on jakiś tam, nie wiem, można grać czy coś w nieskończoność. To bardziej chodzi mi o to, że taka ciekawostka, że mamy grę w grze, że tak powiem. <laughs> Także o to mi głównie chodziło. I takie są właśnie wszystkie warianty tegoż sapera. I co? Myślę, że to by było na tyle, że to jest wszystko, co tutaj ten mod nam oferuje. No, także macie w opisie link do pobrania. Jeśli ktoś nie umie zainstalować, to mogę pomóc na PW, tudzież coś w komentarzu może pomoże, ale myślę, że nie będzie z tym problemów. Raczej standardowo się to instaluje. Forge i po prostu mod. No, także co? Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, no i cześć.